Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić szybki, prosty seromakowiec. Nie trzeba mieć żadnych specjalnych umiejętności, a możecie się cieszyć jego smakiem nie tylko w święta, ale i na co dzień. Jest wilgotny i soczysty. Pychotka. Zapraszam na przepis.
Przygotowanie naszego ciasta zaczęłam od wyłożenia blaszki papierem do pieczenia, bo potem pójdzie nam już dosyć szybko. Mam blaszkę o wymiarach 35 cm na 25. I teraz masa. Zacznę od masy serowej. Musimy utrzeć miękkie masło 100 gramów ze szklanką cukru pudru na puszystą masę.
I jak utrze nam się cukier z masłem, to będziemy dodawać po łyżce ser. Tego sera kilogram. Może być z wiaderka. Patrzcie tylko, żeby był gęsty, nie za rzadki. Następnie dodajemy do masy 5 żółtek po jednym, dalej ucierając.
Masa serowa wymieszana. Musimy teraz dodać jeszcze pozostałe składniki. Skórkę kandyzowaną z pomarańczy. Możecie pominąć, jeśli nie lubicie, ale ten dodatek fajnie podkreśli smak. Około 2 łyżek. Kilka kropli aromatu pomarańczowego. I jeszcze jeden budyń śmietankowy. 60 gramów. I jeszcze na wolnych obrotach wymieszamy wszystko dokładnie. I na razie masę serową odstawimy. A ja w międzyczasie ubiję 5 białek, które mi zostały z masy serowej, ze szczyptą soli na sztywną pianę.
Piana ubita. Pomieszamy ją teraz z masą serową. Dodamy do masy, nieodwrotnie. I delikatnie drewnianą łyżką wmieszamy w masę. I gotowe. Możemy zabierać się za masę makową. Możecie ugotować własną, jeśli wolicie. A jeśli chcecie przyspieszyć trochę ten proces i nie lubicie siedzieć za dużo w kuchni, polecam masę makową. Często pytacie mnie, jakiej używam. Używam właśnie tej. Jest naprawdę najsmaczniejsza i ją lubię najbardziej. To nie jest reklama, nie mam za nią płacone. Ale naprawdę fajnie się sprawdza tu. Tą masę przekładamy do miski. Jest to duża puszka, 900 gramów. Dodam sobie do niej 2 żółtka. I jeszcze zostają mi 2 białka, które ubiję i również dodam. Przeleję sobie do wyższego pojemnika. Szczypta soli. I gotowe. Białka wmieszamy również do masy makowej. Od razu mamy wrażenie, że masa zrobiła się lżejsza. Teraz łyżką będę nakładała masę na przemian. Łyżkę masy makowej, łyżkę serowej. Makowej. Nie musi być to super dokładnie. Chodzi o to tylko, żeby była w ciapki później. I później tu gdzie serowa, to makowa. I na zmianę. Serowej mamy troszkę więcej, więc daję większe łyżki.
I teraz robimy drugą warstwę. Tam, gdzie mak, staramy się dać ser. Tam, gdzie ser, dajemy mak.
Zaczynam od maku, bo jego jest trochę mniej, żeby wszędzie na każdym serowym kawałku było go trochę. I resztę masy serowej w zasadzie na wierzch. Jeszcze lekko możemy rozetrzeć po wierzchu i gotowe. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni góra-dół i będziemy piekli przez 1 godzinę. Jeśli zauważycie, że wasz piekarnik przypala za mocno wierzch, możecie pod koniec pieczenia nakryć od góry papierem do pieczenia. Gotowe ciasto studzimy w uchylonym piekarniku przez około 10 minut, następnie wyjmujemy. Po wyjęciu możecie zauważyć, że moje ciasto odpadło i tak ma być. Serniki tak mają, szczególnie jeśli jest obciążone jeszcze makiem. Ale tym się nie przejmujcie. Wystudzimy i będzie przepyszne. Teraz lukier. Do miseczki daję sobie około 5 łyżek cukru pudru. Dodaję również sok z pomarańczy. Myślę, że z połówki powinno wystarczyć. Mieszamy. Jeśli będzie dalej za gęste, możemy dodać jeszcze odrobinę soku.
Polewamy lukrem po wierzchu nasze ciasto. Możecie jeszcze sobie po wierzchu posypać pozostałą skórką pomarańczową. Poczekam, aż ciasto całkiem wystygnie i wstawię je do lodówki.
Ciasto stało już w lodówce kilka godzin. Stężało. Mogę go kroić. Jest naprawdę pyszne i wilgotne.
No i ten zapach. Cudowny. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!